The Vampires to nowy minigame w Minecrafcie, w którym jest jeden wampir i gracze. Gracze muszą się chronić przed ugryzieniem wampira. Jak najlepiej nagrywać te materiały i chciałbym, żebyście docenili to, bo naprawdę bardzo trudno jest takie coś fajnego nagrać, dobry um, filmik. Ale mam nadzieję, że <clears throat> wszystko się podoba. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania. Um, już jest, zaczyna fala numer cztery jest. A tam jeszcze tylko trzy osoby są. Um, nagram tak z dwie arenki, bo naprawdę trudno tu jest kogoś znaleźć i to będzie bardzo długo trwało. I mam nadzieję, że że się wam podobało i mam, no jak widzicie już na początku, na początku jak nagrywałem Minecrafta, to miałem okropne lagi. Nie mogłem w to grać po prostu, przy nagrywaniu oczywiście, ale jak już ogarnąłem, już o, jaki w czym jest problem, jak widzicie, materiały się pojawiają, bez lagów, mam nadzieję takich wielgaśnych, jakieś tam lagi muszą być, ale to tam nie zawsze, ale tam jakieś przycinka zawsze się zdarzy. Ale mam nadzieję, że nie ma tak często, kurde. Widzicie, tutaj na pewno ktoś siedzi, bo wątpię, żeby tu ktoś nie siedział. No i tutaj jest trudno wbić. Przecież ja mogę tu... A nie, nie mogę. Ach, ja już myślałem, żebym zhakował system normalnie. Ach, kurde. Nie mogę jakoś tam podskoczyć. Regeneracja wampira. Skok wampira. Okej, ja zakupiłem przedmiot, a tu nikogo nie ma. No ale koks jestem po prostu. No i koniec arenki, a ja widzę się z wami na następnej. Dobra, i jesteśmy na następnej arenie w poczekalni. A, dobra, to będzie już chyba następna i ostatnia mapka. Ostatnia, mm, ostatni już ten, ten Odcineczek. Znaczy odcinek, kurde. Um, nagranie z y, Vampires. Z tej areny. Mam nadzieję, że to wszystko wam się podoba. Sorki, że tak gadam, ale to naprawdę nie wiem, co już mówić. A, gość ma spinę jak Leś Dąbrowski. Znaczy jak ten żółwik z YouTube'a. <laughs> Dobra. Tak właśnie. Kurde, utknąłem tu. Nie. Um, jestem wampirem, więc się cieszę. Zresztą tak się nie cieszę, bo chciałbym być wampirem. Chociaż pierwszy raz, no ale dobra. Spierdzielamy stąd, spierdzielamy. Muszę stąd gdzieś, muszę tu gdzieś stąd uciec, bo szybko tutaj idziemy na pewno. Kurde, jakby był fail, jakbym teraz będę. Wow, ale ciemno, nic nie widać. Jeśli to wam przeszkadza, to sorki, ale takie uroki The Vampires. Tego minigame'a. O, tutaj się... No ale się... Wow, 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 ale się przestraszyłem. Aż mi serce strzeliło normalnie. Ja pierdzielę, ale mnie ten gość przestraszył. Nie powinien tak straszyć ludzi. Dobra, biegniemy. Kurde mać. Jaki gość w ogóle tak wtargnął do środka. Przestraszył mnie. Mhm. Chyba tutaj nikt nie przyjdzie. <laughs> No czemu ten gość za mną chodzi cały czas? Taki żółw. Ja pierdzielę, jaki gargamel, kurde. Okej. Okej. Sobie siedzimy, czekamy. Mam nadzieję, że te filmy, które... Uuu, mam nadzieję, że te filmy, które nagrywam, no, nie są nudne. I tak moim zdaniem start na YouTube jest bardzo dobry, moim zdaniem, na moim kanale, ponieważ większość początkujących nagrywa nie siedemdziesiąt dwieście, siedemset dwadzieścia p H D, nie nagrywa. Po prostu nagrywają tak co czasami dupne filmiki, że się oglądać nie chce, a mam nadzieję, że te filmiki są naprawdę fajne. Niedługo... Yy, a, a? Niedługo przechodzę mutację, więc, więc będzie um, o wiele lepiej, mam nadzieję. Będzie lepszy, będą lepsze materiały, bo nie będę tak dziecinnie brzmiał, jak teraz brzmię. Przyznaję się, nie mam mutacji jeszcze na... Co to?
Zawsze zaczy-, trzeba zacząć z jakiegoś początkującego poziomu, że tak powiem, a potem się, no, stajesz sławniejszym, no, wszystko robisz tak, jak powinno być itp. No. E, runda się kończy. To trzydzieści sekund. Czy to fala? Zobaczymy, zobaczymy. Wampirów jest cztery, żywych jest czternaście, ale my ich jedziemy. Po prostu jedziemy ich jak bułki z masłem. Dobra, to czekamy. Co on robi? Co ten gość odwala? Nie otwieraj tego, pedofilu jeden ty. Bo jeszcze otworzysz te drzwi, ten wampir zasrany wejdzie i wszystko zabije wszystkich nas. Wow, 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 co tu się dzieje? Nie, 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 nie. O kurde, to chyba oznacza, że wampiry są blisko. Nie wiem, jeszcze nie, nie wiem, o co tu chodzi. A co ten gość chce? Dobra. Może to Polak, może odpisze. Chyba odpisuje. Nie wiem. Okej. On prosi nas, żebyśmy wyszli, a go zamknę. Dobra, to czekamy sobie. <laughs> Ale przyleciał. <laughs> Oh my god. Jaki gość. Dobra, wiecie co, to będzie nudne, jakbym tu siedział. Więc idę do przodu. Bo w dupie jeża. Idę, wiem, idę na mord, idę na śmierć. No ale co tam. Będzie ciekawszy odcinek już, więc tutaj blisko chyba są, bo jakiś ten ekran mi dupnie kręci, tylko tylko. Mam nadzieję, że mnie z dupy strony nie weźmie, nie weźmie ten wampir i nie zdąży nawet uciec. Ale dobra. U, u, kurde, ty żulu jeden fajny. Cały czas łazisz za mną i mnie straszysz. U. <laughs> Tak, najlepszy pomysł wejść tutaj i się zabunkrować. Ty fuck. No, jest tu mądre. Mądre, mądre, mądre. Jakie tutaj co tutaj mamy? No to mamy takie dopiero. Zapomniałem, że to nie jest seria. Wow. Wow, tu był wampir. Wypie... Wow, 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 wow. Wampir jest. Wampir jest, wampir jest, wampir jest. Wypierdzielaj, wampirku. Wypierdzielaj, wampirku. Okej, już nie mogę. <laughs> To Wow, ale mi się ekran kręci. Dobra, no może wrócę. No, zombiaki. Słuchajcie, mm, mam taką y, prośbę do was, żebyście napisali jakiś komentarz, czy wam się te minigamy podobają y, i żebyście po prostu coś ciekawego nagrali. Znaczy, nie nagrali, co ja gadam. Żebyście po prostu napisali jakiś fajny komentarz ciekawy, y, zasubskrybowali, no oczywiście zalajkowali, bo to najbardziej dla mnie jest ważne w tym teraz czasie, gdy nagrywam na YouTube'a, bo wiem, że to się komuś podoba i nie tylko, że nie nagrywam tylko dla siebie, żebym ja to oglądał, tylko żebyście wy to oglądali. No i to jest najważniejsze dla mnie. No i tyle. I taka moja prośba. Tak na razie siedzenie tutaj się opłaca. Jak na razie, ale to jeszcze nie wiadomo potem. Kurde. Nie wiem, zaraz nam się zgadują zdechnie. Ale no dobra. Jakiś Lulex dziewięć. <laughs> Ciekawy skin. Nie wiem, czy jesteś pedoberem, czy co, ale spoko. Wow, wow, wow. Tu jest wampir, wampir tu jest, a ja wyjdę na pomoc ludziom. Ludzim. Czemu oni otwierają tę bramę? Wampir i tak może przeskoczyć, ale lepiej, żeby była zamknięta. Zawsze będzie spowolnienie. Do niego zresztą będziemy go lepiej widzieli. Mm, może ja sobie kupię lepszy miecz. Lepszy miecz. Oh my god. Sharpness one. Okej, sharpness one. Um, dobra. Strasznie tanie są te miecze żelazne. Zauważyłem, jeszcze do tej pory nie widziałem, że są aż takie tanie. E, ogólnie zamierzałem nagrać z kolegą Minecraft przygodę albo historię y, takiego, jakby to powiedzieć, prezydenta Mine City, ale nie wychodzi to po naszej myśli, ponieważ nie mamy y, ludzi do nagrywania. A jeśli wy to oglądacie i mm, chcielibyście coś takiego nagrać z nami, to zapraszam do, do pisania komentarzy, że chcecie coś takiego ze mną nagrać. Oczywiście ja patrzę w każdy komentarz, bo ja jestem taki, że wchodzę codziennie i patrzę, co ktoś napisał. Oczekujcie na wtedy na odpowiedzi, bo naprawdę fajnie by to wyglądało. Znaczy, no fajnie by było, jakbyście tak się zintegrowali z nami na naszym YouTubie. Nie wiem, czy nie zrobię konkursu na święta, ale to zależy już od, od, od jak będę, czy będę miał w ogóle kasę, czy nie. Dobra, to zależy właśnie od tego, czy będę, czy nie miał, czy będę miał, czy nie.
Bardzo drogie są teraz te rzeczy. A może zakupię... O lol, serio tak dużo. Trzeba kurczaki sobie wezmę. No, steaka ktoś mi dał, ale spoko. No, wezmę to. Przede wszystkim kupię... Wow, ale minutę. Kupię sobie mm, złote jabłko. No. Widzę, że tu jakieś takie są jakby prezencik, prezenciki do tego. Czyli tak jakby promocja, że kupujemy jedno, a dostajemy jakieś jeszcze do tego item. Na przykład gold, gold card. Dobra, ciśniemy te zombiaki. Kurde, to będzie bardzo długa, bardzo długa to będzie, kurde, mm, um, ta fala, jak że tak powiem. Zobaczcie, już siedemnasta fala jest, a wampirów jest dopiero dwóch, a żywych jest dwanaście, to bardzo mało zabili ludzi. O, coś mi tu uderzyło. Coś mi tu uderzyło. Coś mi tu uderzyło. Nie, no tutaj gdzieś muszą być te, te wampiry. Gdzieś tu są. Wow, ale miałem przecinkę. Co chyba tego miałem? Wow. Kurde. No, ale się przestraszyłem gościa. A, fala go goni. Wow, jakiś lag. No, epicko. No, zdychajcie, zasrane zombie. O. <laughs> Właśnie to jest ciekawe, ponieważ y, bardzo szybko fale mijają. I ciekawe to jest. No nie wiem, od czego to zależy, że się robi taki ekran, taki wiecie, taki wow, jakbym był na haju, czy coś. Jeśli to będzie za długo trwało, to spróbuję jakoś to naprawdę skrócić, jakieś cięcie zrobić, bo mm, nie mam za dużo czasu do nagrywania teraz, ponieważ dużo poświęciliśmy na nagrywanie tego w pierwszego jakby odcinka, yy, znaczy połowy odcinka, ale jak zobaczyłem te urywki na początku, to było do dupy, wyszło wszystko do dupy. To po prostu mi się tego po prostu durnie by to wyglądało i nie chciałem tego wrzucać, więc mm, czekam po prostu na wasze komentarze, że chcecie coś nagrać i mam nadzieję, że będziecie integrowali się z nami. Mam nadzieję, że to bardzo fajny pomysł, bo ktoś może być na YouTube i nie musi być, nie musi nagrywać. Oczywiście możemy gadać na TeamSpeaku, na Skype'ie, to zależy. Jeśli chcesz ze mną nagrać, to ja ci odpowiem w komentarzu, ty musisz mi tylko podać Skype'a, albo ja ci podam I P TeamSpeaka.
Sorry! Sorki. Musiałem kliknąć. Ech. No okej. Ja wam pod... Ja wam podam I P wtedy i wy wbijecie. Wy wbijecie albo wy wbijecie, pogadacie. Zobaczymy, czy się da nagrać. Chciałbym ogarnie-, bardziej ogarnięty, ogarnięte osoby do filmu, bo każdy wie, że nie wziąłbym jakiejś przy, przy głupoli, jakiś, jakiś szlak na serwie był chwilowy i mnie nieźle wampir dojechał, ale mnie akurat nie zabił. Z czego się bardzo cieszę. I jak widzę, że już ten Steve jeden już jest, już się stał wampirem, ponieważ go dorwali, to ja spróbuję uciec mm, tym wampirom, żeby mnie nie dorwali. <laughs> Żeby mnie nie dorwali. Nie. What? What the fuck? Dobra, na tym incydencie zakończę odcinek. <laughs> Dobra, koniec odcinka. Dzięki za oglądanie. Dajcie lajka, subskrypcję. Zapraszam do oglądania następnych odcinków z tego serwera. Na serwerze dzisiaj byłem I P my S G kropka p l. Subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze i pamiętajcie, trzymajcie się, nie puszczajcie. <laughs>